Dzień dobry, witam Państwa radnych bardzo serdecznie na czterdziestej siódmej sesji Rady Gminy Liszki. Witam Pana Wójta, Panią Skarbnik. Proponowany porządek obrad, otwarcie sesji, zatwierdzenie porządku obrad, punkt dwa, przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji, trzy, podjęcie uchwał, cztery, wolne wnioski, pięć, zakończenie obrad. Kto z Państwa radnych jest za tym porządkiem obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie. Stwierdzam, że jest kworum. Rada może podejmować prawomocne uchwały. <clears throat> Przeczytam Państwu jeszcze tradycyjnie, że sesje Rady Gminy Liszki są rejestrowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Podstawą przetwarzania danych osobowych wizerunku osób widocznych na tych nagraniach jest rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej z dwa tysiące szesnastego roku w sprawie ochrony osób fizycznych w związku z przetwarzaniem danych osobowych. Uczestnictwo w sesji jest dobrowolne, jednak biorąc udział w obradach decydują się Państwo na nagrywanie. Osoby, które nie wyrażą zgody na rejestrację i publikację w mediach swojego wizerunku, proszone są o zgłoszenie tego faktu przewodniczącemu Rady Gminy lub opuszczenie sali obrad. W związku z wejściem w życie rozporządzenia o ochronie danych osobowych, radni pod żadnym pozorem nie mogą podczas sesji podawać danych osobowych mieszkańców gminy, nawet jeśli owi mieszkańcy zwracają się o pomoc. Państwo, na tym byśmy formalności zakończyli. Przechodzimy do punktu trzeciego, podjęcie uchwał. Pierwszą uchwałę mamy w sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy Liszki na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Panią skarbnik, bardzo proszę.
Uchwała Rady Gminy Liszki w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Liszki na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Paragraf pierwszy uchwały dokonuje się zmian w uchwale budżetowej Gminy Liszki na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci w następujący sposób. Zwiększa się dochody budżetu o kwotę dwa miliony sto osiemdziesiąt dziewięć. Aha, jeszcze wcześniej muszę Państwa poinformować, że do tej uchwały zostały włączone jeszcze środki w kwocie siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia trzy złote. To są środki Unii Europejskiej dla szkoły w Kryspinowie, Mnikowie i Morawicy. Wówczas ta kwota się zmienia w porównaniu, w stosunku do tego, co Państwo macie projekt, a więc zwiększa się dochody budżetu o dwa miliony sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt siedem złotych zgodnie z załącznikiem numer jeden.
Zmniejsza się wydatki budżetu o milion pięćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy sześćset czterdzieści trzy złote zgodnie z załącznikiem numer dwa. Zmniejsza się przychody budżetu o kwotę trzy miliony pięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy oraz zwiększa rozchody o kwotę dwieście tysięcy złotych zgodnie z załącznikiem numer trzy. Zmniejsza się plan wydatków majątkowych obejmujący zadania inwestycyjne o kwotę milion siedemset trzydzieści trzy tysięcy sześćset sześćdziesiąt sześć złotych zgodnie z załącznikiem numer cztery i zwiększa się plan dotacji z budżetu o kwotę dwadzieścia osiem tysięcy zgodnie z załącznikiem numer pięć. Paragraf dwa. Różnica między dochodami i wydatkami stanowi planowany deficyt budżetu w kwocie dwadzieścia cztery miliony sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Planowany deficyt budżetu w kwocie dwadzieścia cztery miliony sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy trzysta czterdzieści dziewięć złotych zostanie pokryty przychodem z kredytu zaciągniętego na rynku krajowym zgodnie z załącznikiem numer trzy. Ustala się łączną kwotę przychodów budżetu w kwocie dwadzieścia dziewięć milionów trzysta dziewięćdziesiąt sześć tysięcy trzysta czterdzieści dziewięć złotych, w tym z tytułu kredytu zaciągniętego na rynku krajowym dwadzieścia siedem milionów czterysta dziewięćdziesiąt sześć tysięcy trzysta czterdzieści dziewięć złotych, z tytułu wolnych środków w kwocie milion siedemset tysięcy i z tytułu spłaty udzielonych pożyczek z budżetu dwieście tysięcy. Ustala się łączną kwotę rozchodów budżetu w kwocie dwa, pięć milionów dwieście tysięcy złotych, z tym, w tym z tytułu wykupu wyemitowanych obligacji komunalnych w kwocie pięć milionów i z tytułu udzielonych pożyczek dwieście tysięcy złotych. Paragraf trzy. Ustala się limity z tytułu zaciągniętego kredytu na rynku krajowym w kwocie dwadzieścia siedem milionów czterysta dziewięćdziesiąt sześć tysięcy trzysta czterdzieści złotych, w tym na sfinansowanie planowanego deficytu budżetu w kwocie dwadzieścia cztery miliony sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy trzysta czterdzieści dziewięć złotych i zaciągniętych kredytów na pokrycie występującego w ciągu roku przejściowego deficytu budżetu w kwocie pięć milionów. Paragraf cztery. Po zmianach plan budżetu wynosi: dochody budżetu ogółem sto czternaście milionów dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy osiemset osiemnaście złotych i siedemdziesiąt osiem groszy, przychody budżetu dwadzieścia dziewięć milionów trzysta dziewięćdziesiąt sześć tysięcy trzysta czterdzieści dziewięć złotych, wydatki budżetu ogółem sto trzydzieści osiem milionów trzysta sześć tysięcy osiemset sześćdziesiąt trzy złote i pięćdziesiąt osiem groszy i rozchody budżetu pięć milionów dwieście. Paragraf trzy. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Liszki. Paragraf cztery. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego.
Jakieś uwagi Państwo radni macie? Jeśli nie, to głosujemy.
Bogdan Baster. Marek Buczek.
Za.
Fryc Zbigniew. Kaczor Zbigniew.
Za.
Kącik Sławomir za. Józef Kowalik.
Za.
Mastek Grzegorz.
Za.
Mazur Marcin.
Za.
Tomasz Pisz.
Za.
Suchan Mirosław.
Wstrzymuję się.
Trojan Janusz.
Za.
Piotr Tyrka.
Za.
Wyżga Józefa.
Następny projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Liszki na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego. Bardzo proszę Panią Skarbnik.
Paragraf pierwszy uchwały. Przyjmuje się wieloletnią prognozę finansową gminy Liszki na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego zgodnie z załącznikami. Numer jeden to wieloletnia prognoza finansowa gminy Liszki na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci i trzydziesty dwa i otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer jeden. Załącznik numer dwa to wykaz przedsięwzięć wieloletnich gminy Liszki do wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego i otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer dwa. Załącznik trzy to objaśnienia do wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer trzy. Upoważnia się wójta gminy Liszki do zaciągania zobowiązań związanych z realizacją wieloletnich przedsięwzięć do wysokości limitów określonych w załączniku numer dwa do uchwały i z tytułu umów, których realizacja w roku budżetowym i latach następnych jest niezbędna dla zapewnienia ciągłości działania gminy i których terminy płatności wykraczają poza rok budżetowy w kwocie dwadzieścia pięć milionów. Paragraf trzy. Traci moc uchwała z dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Liszki na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Liszki i paragraf pięć. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Jakieś uwagi? Nie ma. Głosujemy.
Bogdan Baster. Buczek Marek.
Za.
Fryc Zbigniew. Kaczor Zbigniew.
Za.
Kącik Sławomir za. Kowalik Józef.
Za.
Mastek Grzegorz.
Za.
Mazur Marcin.
Za.
Pisz Tomasz.
Za.
Suchan Mirosław.
Wstrzymuję się.
Trojan Janusz.
Za.
Tyrka Piotr. Wyżga Józefa.
Następna uchwała w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Uchwała Rady Gminy Liszki w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na zaciągnięcie przez Gminę Liszki w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim długoterminowego kredytu w kwocie dwadzieścia milionów złotych z przeznaczeniem na sfinansowanie planowanego deficytu budżetu w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim w kwocie dwadzieścia milionów złotych. Paragraf drugi. Spłata kredytu nastąpi w latach dwa tysiące dwudziestym siódmym trzy osiemset, trzy miliony osiemset, dwa tysiące dwudziesty ósmy rok osiem milionów, dwa tysiące dwudziesty dziewiąty w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku siedem milionów złotych i w dwa tysiące trzydziestym roku milion dwieście. Źródłem spłaty kredytu będą dochody budżetu, zabezpieczeniem spłaty kredytu będzie weksel in blanco z deklaracją wekslową. Szczególne warunki zaciągnięcia kredytu, w szczególności terminy spłat i wysokość rat kredytu określone zostaną w odrębnej umowie kredytu. Paragraf trzy. Upoważnia się wójta gminy do podpisania umowy kredytu na warunkach określonych w paragrafie dwa uchwały. Paragraf cztery. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Liszki i paragraf pięć. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dobrze, jakieś uwagi Państwo mają? Bardzo proszę.
Proszę, skarbnik, czy można prosić o jakiś komentarz do tej uchwały? Na co te środki będą przeznaczone, jak to będzie spłacane? Czy to są też środki z, z Polskiego Ładu, jak się nie...
Jak z nazwy uchwały,
nie...
z uchwały, z treści uchwały wynika, że jest to kredyt na sfinansowanie deficytu budżetowego, czyli różnica między dochodami a wydatkami jest deficyt i on zostanie między innymi.
No jeżeli na przykład zaplanowane dotacje nie wpłyną, to co się wtedy stanie?
Nie słyszę.
Zaplanowane dotacje i jakieś środki z Polskiego Ładu i tak dalej nie wpłyną, to wtedy co się stanie?
To znaczy, jeśli coś wpłynie dodatkowego, to automatycznie no, kredyt się będzie zmniejszał.
No jeżeli te środki się nie pojawią,
Chociaż my tą uchwałą, ta uchwała jest podejmowana, planowany deficyt, ten kredyt w W P F-ie, jak Państwo czytacie, to tam jest więcej.
a jeżeli się...
dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem milionów z czymś. Natomiast podejmujemy uchwałę na dwadzieścia milionów, spodziewając się, że dostaniemy dodatkowe środki na inwestycje i jeszcze jakieś środki w związku z tym, że utraciliśmy dochody w picie.
Dobrze, jeszcze jakieś uwagi? Jeśli nie ma, głosujemy.
Baster Bogdan. Buczek Marek.
Za.
Fryc Zbigniew.
Za.
Kaczor Zbigniew.
Za.
Kącik Sławomir za. Mastek Grzegorz.
Za.
Mazur Marcin.
Za.
Pisz Tomasz.
Za.
Suchan Mirosław.
Wstrzymuję się.
Trojanny Janusz.
Za.
Tyrka Piotr.
Za.
Wyżga Józefa. Przyjęto. Jedno wstrzymanie.
Następna uchwała numer cztery. Wyraża się zgodę na zawarcie z gminami Czernichów i Gołomia, Wawrzyńczyce, Kocmyrzów, Luborzyca, Michałowice, Mogilany, Świątniki Górne, Wielka Wieś i Zabierzów porozumienia w sprawie wspólnego przeprowadzenia i udzielenia zamówienia na dostawę energii elektrycznej w latach dwa tysiące dwudziestym czwartym do dwa tysiące dwudziestego piątego do obiektów wskazanych przez gminy zawierające porozumienie. Paragraf drugi. Upoważnia się gminę Liszki do przeprowadzenia postępowania przetargowego oraz udzielenia zamówienia w imieniu i na rzecz gmin Czernichów i Gołomia, Wawrzyńczyce, Kocmyrzów, Luborzyca, Michałowice, Mogilany, Świątniki Górne, Wielka Wieś i Zabierzów. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Liszki. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Jakieś uwagi Państwo macie? Jeśli nie ma, to głosujemy.
Mhm.
Baster Bogdan. Buczek Marek.
Za.
Fryc Zbigniew.
Za.
Kaczor Zbigniew.
Za.
Kącik Sławomir za. Mastek Grzegorz.
Za.
Marcin Mazur.
Za.
Tomasz Pisz.
Za.
Suchan Mirosław.
Za.
Trojan Janusz.
Za.
Tyrka Piotr. Wyżga Józefa.
Projekt uchwały numer pięć w sprawie wyrażenia zgody na przedłużenie umowy najmu sali lekcyjnej numer dwieście siedemnaście o powierzchni piętnastu metrów kwadratowych za-, y, znajdującej się w budynku Szkoły Podstawowej imienia Świętego Jana Kantego, ulica Szkolna pięćdziesiąt w miejscowości Liszki, stanowiącą własność gminy Liszki. Rada Gminy Liszki uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na przedłużenie umowy z dotychczasowym najemcą na, na najem sali lekcyjnej numer dwieście siedemnaście o powierzchni piętnastu metrów w Szkole Podstawowej imienia Świętego Jana Kantego w miejscowości Liszki, ulica Szkolna pięćdziesiąt, z przeznaczeniem na prowadzenie zajęć w zakresie nauki języka angielskiego na okres trzech lat. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś pytania do tej uchwały? Nie słyszę. Głosujemy.
Baster Bogdan. Buczek Marek.
Za.
Fryc Zbigniew.
Za.
Kaczor Zbigniew.
Za.
Kącik Sławomir za. Mastek Grzegorz.
Za.
Mazur Marcin.
Za.
Pisz Tomasz.
Za.
Suchan Mirosław.
Za.
Trojan Janusz.
Za.
Tyrka Piotr. Wyżga Józefa.
Projekt uchwały numer sześć w sprawie wyrażenia zgody na przedłużenie umowy najmu sali lekcyjnej numer dziewięć o powierzchni piętnastu metrów kwadratowych w Szkole Podstawowej imienia Kardynała Stefana Wyszyńskiego, ulica Długa trzydzieści, Kryspinów, będącej własnością gminy Liszki. Rada Gminy Liszki uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na przedłużenie umowy z dotychczasowym najemcą najem sali lekcyjnej numer dziewięć o powierzchni piętnastu metrów w Szkole Podstawowej imienia Kardynała Stefana Wyszyńskiego, ulica Długa trzydzieści, Krys-, Kryspinów z przeznaczeniem prowadzenia zajęć z zakresu nauki języka angielskiego na okres trzech lat. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś pytania do tej uchwały? Nie słyszę, głosujemy.
Paster Bogdan. Buczek Marek.
Za.
Fryc Zbigniew.
Za.
Kaczor y, Zbigniew.
Za.
Kącik Sławomir za. Mastek Grzegorz.
Za.
Mazur Marcin.
Za.
Pisz Tomasz.
Za.
Suchan Mirosław. Trojan Janusz.
Za.
Tyrka Piotr. Wyżga Józefa.
Projekt uchwały numer siedem w sprawie wyrażenia zgody na przedłużenie umowy oraz odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy na użyczenie nieruchomości położonej w miejscowości Kaszów, stanowiącej działkę numer trzy tysiące pięćdziesiąt dziewięć łamane przez sześć, będącej własnością gminy Liszki. Rada Gminy Liszki uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na zawarcie umowy oraz odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy na użyczenie nieruchomości położonej w miejscowości Kaszów, będącej własnością gminy Liszki, stanowiącej działkę numer trzy tysiące pięćdziesiąt dziewięć łamane przez sześć o powierzchni trzy przecinek trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt trzy ha z przeznaczeniem jako baza sportowa dla L K S Kaszowianka na okres dziesięciu lat. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś pytania do tej uchwały? Nie słyszę, głosujemy.
Paster Bogdan. Buczek Marek.
Za.
Fryc Zbigniew.
Za.
Kaczor Zbigniew.
Za.
Kącik Sławomir za.
sześćset siedemdziesiąt dwa.
Mastek Grzegorz.
Za.
Mazur Marcin.
Za.
Pisz Tomasz.
Za.
Suchan Mirosław. Trojan Janusz.
Za.
Tyrka Piotr.
Za.
Wyżga Józefa.
Projekt uchwały numer osiem w sprawie zmiany uchwały z dnia dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie przyjęcia zadania inwestycyjnego należącego do Zarządu Województwa Małopolskiego realizowanego przez Zarząd Dróg Wojewódzkich na wykonanie zadania drogowego budowa chodnika przy drodze wojewódzkiej numer siedemset osiemdziesiąt w Liszkach. Rada Gminy Liszki uchwala co następuje. W uchwale z dnia dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku paragraf drugi otrzymuje nowe brzmienie. Gmina Liszki przeznacza na realizację zadania wymienionego w paragrafie pierwszym swój udział finansowy maksymalnie do kwoty sześćset siedemdziesiąt jeden Tysięcy czterysta. Dobrze mówię?
sześćset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy czterysta.
Tak, sześćset siedemdziesiąt jeden czterysta tysięcy. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Liszki. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś pytania do tej uchwały? Nie słyszę, głosujemy.
Baster Bogdan. Buczek Marek.
Za.
Fryc Zbigniew.
Za.
Kaczor Zbigniew.
Za.
Kącik Sławomir za. Mastek Grzegorz.
Za.
Mazur Marcin.
Za.
Pisz Tomasz.
Za.
Suchan Mirosław.
Za.
Trojan Janusz.
Za.
Tyrka Piotr. Wyżga Józefa.
Projekt uchwały numer dziewięć w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność wójta gminy Liszki. Rada Gminy Liszki uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Uznaje się za bezzasadną skargę pana Józefa na działalność wójta gminy Liszki. Paragraf drugi. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Gminy Liszki do poinformowania skarżącego o sposobie rozpatrzenia skargi. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś pytania do tej uchwały?
Ja jeszcze podpowiem.
To proszę, panie radny.
Komisja Skarg, Wniosków i Petycji uznała skargę za bezzasadną. Protokół Państwo otrzymaliście na maila. Bardzo proszę też o przyjęcie protokołu komisji.
To co najpierw protokół.
No, protokół.
Kto z Państwa jest radnych za przyjęciem protokołu? Kto się wstrzymał?
Jest.
To, kto jest przeciw? Przyjęte. Yy, teraz uchwałę.
Głosować.
Głosujemy uchwałę. Kto z Państwa?
Baster Bogdan. Buczek Marek.
Za.
Fryc Zbigniew. Kaczor Zbigniew.
Za.
Kącik Sławomir za. Mastek Grzegorz.
Za.
Mazur Marcin.
Za.
Pisz Tomasz.
Za.
Suchan Mirosław. Trojan Janusz.
Za.
Tyrka Piotr. Wyżga Józefa.
Projekt uchwały numer dziesięć w sprawie wykazu kąpielisk w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim na terenie gminy Liszki. Rada Gminy Liszki uchwala co następuje. Paragraf pierwszy punkt pierwszy. Określa się wykaz kąpielisk na terenie gminy Liszki w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Kąpielisko Kryspinów. Punkt drugi. Na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci ustala się sezon kąpielowy na terenie gminy Liszki w okresie od ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego do trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Liszki. Paragraf trzy. Opis granic kąpieliska stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf cztery. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego. Czy są jakieś pytania do tej uchwały? Nie słyszę, głosujemy.
Baster Bogdan. Buczek Marek.
Za.
Fryc Zbigniew. Kaczor Zbigniew.
Za.
Kącik Sławomir za. Mastek Grzegorz.
Za.
Mazur Marcin.
Za.
Pisz Tomasz.
Za.
Suchan Mirosław. Suchan Mirosław.
Za.
Za.
Yy, Trojan Janusz.
Za.
Tyrka Piotr. Wyżga Józefa.
Projekt uchwały numer jedenaście w sprawie określenia górnych stawek opłat ponoszonych przez właścicieli nieruchomości za usługi w zakresie odbierania odpadów komunalnych oraz w zakresie opróżniania zbiorników bezdopływowych w przydomowych oczyszczalniach ścieków i transportu nieczystości ciekłych na terenie gminy Liszki. Rada Gminy Liszki uchwala co następuje paragraf pierwszy. Określa się górn, górne stawki opłat ponoszonych przez właścicieli nieruchomości w gminie Liszki, którzy nie są zobowiązani do ponoszenia opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi na rzecz gminy za usługi odbierania odpadów komunalnych. Punkt, punkt pierwszy. W przypadku, gdy odpady komunalne są zbierane i odbierane w sposób selektywny w wysokości. Podpunkt A za pojemnik lub worek sto dwadzieścia litrów siedemdziesiąt złotych brutto. Podpunkt B z, z pojem, za pojemnik dwieście czterdzieści litrów sto czterdzieści złotych brutto. Podpunkt C za pojemnik tysiąc sto litrów czterysta złotych brutto. Punkt drugi. W przypadku, gdy odpady komunalne nie są zbierane i o, odbierane w sposób selektywny w wysokości. Podpunkt A za pojemnik do stu dwudziestu litrów sto czterdzieści złotych brutto. Podpunkt B za pojemnik dwieście czterdzieści litrów dwieście osiemdziesiąt złotych brutto. Podpunkt C za pojemnik tysiąc sto litrów osiemset złotych brutto. Paragraf drugi. Ustala się górne stawki opłat ponoszonych przez właścicieli nieruchomości za usługi w zakresie opróżniania zbiorników bezdopływowych z przydomowych oczyszczalni ścieków i transportu nieczystości ciekłych na terenie gminy Liszki w następujących wysokościach. Punkt pierwszy. sześćdziesiąt złotych brutto za odbiór i transport jednego metra sześciennego nieczystości ciekłych pochodzących ze zbiorników bezdopływowych. Podpunkt drugi. sto pięćdziesiąt złotych brutto za odbiór i transport jednego metra sześciennego nieczystości pochodzących z osadników i instalacjach przydomowych oczyszczalni ścieków. Paragraf trzy. Traci moc uchwała, uchwały Rady Gminy Liszki z dnia siódmego maja dwa tysiące dwudziestego w sprawie określenia górnych stawek opłat ponoszonych przez właścicieli nieruchomości za usługi w zakresie odbierania odpadów komunalnych oraz opróżniania zbiorników bezdopływowych i transportu nieczystości ciekłych. Paragraf cztery. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Liszki. Paragraf pięć. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od daty jej opublikowania w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego. Czy są jakieś pytania do tej uchwały? Nie słyszę, głosujemy.
Paster Bogdan. Buczek Marek.
Za.
Fryc Zbigniew. Kaczor Zbigniew.
Za.
Kącik Sławomir za. Grzegorz Mastek.
Za.
Marcin Mazur.
Za.
Pisz Tomasz.
Za.
Suchan Mirosław. Trojan Janusz.
Za.
Tyrka Piotr. Jużga, Wyżga Józefa.
Projekt numer trzynaście, bo uchwałę numer dwanaście pan przewodniczący tutaj sygnalizuje, że została wycofana.
W sprawie przyjęcia darowizny na rzecz gminy Liszki Rada Gminy Liszki uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na przejęcie przez gminę Liszki darowizny nieruchomości będącej własnością Skarbu Państwa położonej w Mnikowie, oznaczonej w ewidencji gruntów jako działka numer dwieście osiemdziesiąt sześć łamane przez dwa o powierzchni zero przecinek zero sześć ha, znajdującej się w księdze wieczystej wprowadzonej przez Zamiejscowy Wydział Ksiąg Wieczystych w Czernichowie z przeznaczeniem na realizację celu publicznego parking i zatoczka autobusu M P K przed wejściem do Doliny Mnikowskiej. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Liszki. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś pytania do tej uchwały? Nie słyszę. Głosujemy.
Baster Bogdan. Buczek Marek. Fryc Zbigniew.
Mhm.
Kaczor Zbigniew.
Za.
Kącik Sławomir za. Mastek Grzegorz. Mazur Marcin.
Za.
Pisz Tomasz.
Za.
Suchan Mirosław. Trojan Janusz.
Za.
Tyrka Piotr. Pyżga Józefa.
Projekt uchwały numer czternaście w sprawie przejęcia zadania inwestycyjnego należącego do Zarządu Województwa Małopolskiego realizowanego przez Zarząd Dróg Wojewódzkich w sprawie przekazania za-, zarząd, zarządzania odcinkiem drogi wojewódzkiej numer siedemset siedemdziesiąt cztery oraz numer siedemset osiemdziesiąt. Rada Gminy Liszki uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na przejęcie od Zarządu Województwa Małopolskiego realizowanego przez Zarząd Dróg Wojewódzkich zadania drogowego polegającego pod nazwą Przebudowa drogi wojewódzkiej numer siedemset siedemdziesiąt cztery polegając, polegająca na budowie chodnika wraz z odwodnieniem w miejscowości Kryspinów na odcinku czterdzieści, zero czterdzieści pięć od kilometra oraz przebudowa drogi wojewódzkiej numer siedemset osiemdziesiąt polegająca na budowie chodnika w, wraz z odwodnieniem w miejscowości Kaszów realizowanego w latach dwa tysiące dwudziestym trzecim do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Paragraf drugi. Gmina Liszki przeznacza na realizację zadania wymienionego w paragrafie pierwszym swój udział finansowy w wysokości maksymalnie sześćset tysięcy złotych. Paragraf trzy. Punkt pierwszy. Przyjęcie prowadzenia zadania wymienionego w paragrafie pierwszym nastąpi na mocy porozumienia zawartego pomiędzy Zarządem Województwa Małopolskiego a Gminą Liszki, która z-, zawierać będzie szczegółowe warunki finansowane oraz zada-, zasady rozliczenia środków. Punkt drugi. Do zawarcia umowy upoważnia się wójta gminy Liszki. Paragraf cztery. Źródłem pokrycia zobowiązań będą dochody budżetu gminy Liszki z tytułu podatków i opłat za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Punkt piąty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Liszki. Punkt szósty, paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś pytania do tej uchwały? Nie słyszę, głosujemy.
Baster Bogdan.
Łuczek Marek.
Za.
Rydz Zbigniew.
Za.
Taczol Zbigniew.
Za.
Kończyk Sławomir za. Mastek Grzegorz.
Za.
Y, Mazur Marcin.
Za.
Kisz Tomasz.
Za.
Suchan Mirosław. Trojan Janusz.
Za.
Cyrka Piotr. Wyżga Józefa.
Proszę Państwa, na tym byśmy uchwały zakończyli. Następny punkt wolne wnioski, pytania, uwagi do Pani Skarbnik, do Pana Wójta. Nie ma. W takim razie, proszę Państwa, wójt coś ma do radnych? Nie ma. W takim razie, jeśli nie ma pytań, to zamykam czterdziestą siódmą sesję Rady Gminy Liszki. Dziękuję Państwu radnym za udział.